Z panią poseł Anną Krupką chcieliśmy przedstawić nasze stanowisko, stanowisko Prawa i Sprawiedliwości odnośnie bezpieczeństwa w Polsce, ale w szczególnym ujęciu dotyczy sprawa bezpieczeństwa Warszawy pod rządami Rafała Trzaskowskiego. Jesteśmy w miejscu szczególnym, w miejscu wyjątkowym. Tu na ulicy Inżynierskiej w Warszawie kilka miesięcy temu doszło do zabójstwa policjanta. To sprawa, która ma charakter symboliczny, bo pokazuje, jak spadł poziom bezpieczeństwa w Warszawie rządzonej przez Rafała Trzaskowskiego. Są tacy komentatorzy, którzy twierdzą wprost, że jeśli chodzi o poziom bezpieczeństwa, Warszawa wróciła do lat dziewięćdziesiątych. A doskonale pamiętamy, że był to czas zły, jeżeli analizowalibyśmy właśnie poziom bezpieczeństwa, poziom bezpieczeństwa mieszkańców. Niestety zagrożenie jest jeszcze gorsze, dlatego że pakt migracyjny, który jest wprowadzany, doprowadzi do jeszcze pogorszenia tego stanu, stanu bezpieczeństwa w miastach, dużych miastach, ale stanu bezpieczeństwa w całej Polsce. Donald Tusk twierdzi, że pakt migracyjny nie będzie obowiązywał, co innego twierdzi Ursula von der Leyen, co innego twierdzą komisarz Unii Europejskiej odpowiedzialny za ten fakt, za tą dziedzinę, a więc za dziedzinę migracji, co innego twierdzi również rzecznik niemieckiego rządu. Więc trzeba zrobić wszystko, żeby pakt migracyjny nie wszedł w życie, żeby nie obowiązywał, bo wejście w życie paktu migracyjnego tylko spotęguje zagrożenia. A jeśli chodzi o Warszawę, to jeszcze raz bardzo mocno podkreślam to, że Warszawa przestała być miastem bezpiecznym. Bardzo mocno podkreślam to, że w Warszawie jest ponad dziesięć tysięcy wakatów w policji. A co robi Ministerstwo Spraw Wewnętrznych i Administracji, co robi Ministerstwo Sprawiedliwości? Otóż powołali specjalny zespół, który analizuje interwencje policyjne za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości, dodatkowo zniechęcając młodych ludzi do służby w policji. Jeszcze jest bardzo charakterystyczne to, że Rafał Trzaskowski w ciągu ostatnich lat na wsparcie dla polskiej policji przeznaczył dwadzieścia milionów złotych, natomiast na wsparcie środowiska L G B T czterdzieści milionów złotych. A więc dwa razy tyle przeznacza Rafał Trzaskowski na homopropagandę niż na wsparcie dla policji, niż na zapewnienie bezpieczeństwa mieszkańcom. Jak powiedziałem, wracają praktyki z lat dziewięćdziesiątych, jeżeli chodzi o zagrożenia, ale też wracają praktyki z czasów pierwszych rządów Donalda Tuska. W ostatnią sobotę odbyła się manifestacja w Zgorzelcu na granicy z Niemcami. Manifestacja, której celem był sprzeciw, okazanie sprzeciwu wobec przyjmowania nielegalnych migrantów przez Polskę, nielegalnych migrantów podrzucanych z Niemiec. I wiele wskazuje na to, że doszło do prowokacji, policyjnej prowokacji, gdyż policja nie osłaniała manifestujących, a pojawili się dziwni ludzie, którzy głosili hasła, niedopuszczalne hasła, a więc to przypomina praktykę z czasów pierwszych rządów Donalda Tuska, kiedy to na Marszu Niepodległości spłonęła ruska budka. To wszystko pokazuje, że te praktyki znów wracają w naszym kraju. No i jeszcze sam fakt nielegalnej migracji, paktu migracyjnego w ujęciu aktywności Donalda Tuska. W ostatnią sobotę Donald Tusk pojechał na granicę z Białorusią. Tam okazuje się, że zmienił zdanie odnośnie zapory na granicy. Przecież pamiętamy, że w dwudziestym trzecim roku i w dwudziestym drugim roku wyraźnie krytykował zaporę. Zmienił też zdanie, teoretycznie, bo on często zmienia zdanie, nie wiadomo kiedy mówi prawdę, a kiedy kłamie. No ale stwierdził, że w przypadku zapory to ona jest już, jest już trwała, jest stałą zaporą, ale przypominamy, że jesienią dwudziestego trzeciego roku Donald Tusk mówił, że nielegalni migranci napływający z terytorium Białorusi to są biedni ludzie, którzy poszukują swojego miejsca na ziemi. Wtedy też sprzeciwiał się referendum w tej sprawie, w sprawie wyrzucenia do kosza paktu migracyjnego. Uroczyście referendum unieważniał, tak żeby nie miał związanych rąk. Tak to trzeba rozumieć, żeby wobec Unii Europejskiej mógł powiedzieć, że to, co mówi w Warszawie, mówi na użytek tylko kampanii wyborczej, a w Brukseli nie ma związanych rąk decyzją polskiego społeczeństwa. Więc Prawo i Sprawiedliwość wraca do referendum. Przygotowujemy obywatelskie referendum. Bardzo prosimy o, o zgłaszanie podpisów, o podpisywanie wniosku o referendum w biurach poselskich, senatorskich Prawa i Sprawiedliwości. Takie wnioski można otrzymać. Tylko poprzez referendum, tylko poprzez wolę Polaków. Możemy zatrzymać pakt migracyjny. Z całą pewnością nie zrobi tego Donald Tusk, nie zrobi tego również Rafał Trzaskowski, ale chcę Państwa zapewnić, że Karol Nawrocki w swoim programie, programie, który przedstawił kilka tygodni temu, bardzo wyraźnie zawarł punkt dotyczący wyrzucenia do kosza paktu migracyjnego. Dziękuję. Proszę.
Szanowni Państwo, stoję tutaj dzisiaj przed Wami nie jako polityk, ale jako kobieta. Kobieta, która dzieli życie pomiędzy dwa miasta, Warszawę i Kielce. I kobieta, która kiedy przebywa w Warszawie, boi się o bezpieczeństwo swoje, swojej mamy, swoich kuzynek, koleżanek, ich córek. Bo dzisiaj Warszawa przestaje być bezpiecznym miastem. Wstrząsnęła nami tylko w ciągu kilku miesięcy wielka fala przestępczości, e, serię przestępstw, serię morderstw seniorek, rozbojów, zabójstwo w centrum Warszawy na Placu Trzech Krzyży podczas bójki cudzoziemców, ale także brutalny gwałt na dwudziestotrzylatce, brutalny gwałt zbiorowy, bo dzisiaj liczba gwałtów w Warszawie ciągle wzrasta. Bezpieczeństwo kobiet w stolicy jest dziś zagrożone. Jest zagrożone tak naprawdę z dwóch powodów. Po pierwsze, z wzrastającej liczby cudzoziemców, tych migrantów, którzy są przerzucani przez granicę, przez indolencję i niekompetencję rządu Donalda Tuska, ale także przez sytuację, jaka ma miejsce w policji, a więc braki kadrowe, a więc niedofinansowanie polskiej i stołecznej policji. Liczba wakatów w stołecznej komendzie policji sięga dziesięciu tysięcy. Policja cierpi na niedofinansowanie, ale także przepracowanie, czego skutkiem są, jest chociażby protest związków policyjnych, które trwa, który trwa od listopada zeszłego roku. Związki wskazują także na spadające morale funkcjonariuszy. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ Donald Tusk i Koalicja trzynastego grudnia powołali specjalny zespół, który ma rozliczać funkcjonariuszy, rozliczać ich z ich służby, sumiennie wykonywanych działań. Ponadto braki kadrowe łączą się także z coraz częściej Z tym, że coraz częściej policja jest wykorzystywana politycznie. Kilkudziesięciu czy nawet kilkuset funkcjonariuszy zostało zaangażowanych w takie akcje jak akcja przed telewizją Republika, czyli akcja doprowadzenia ministra Zbigniewa Ziobro do Sejmu. Podobnie było w sprawie Mariusza Kamińskiego i Macieja Wąsika. Co miesiąc, dziesiątego, dziesiątego dnia miesiąca, widzimy prowokacje na obchodach miesięcznic katastrofy smoleńskiej. Prowokacje i tutaj policja także na polityczne zlecenie musi chronić agresorów, a nie ofiary. Musi chronić tych, którzy atakują Polaków, bliskich ofiar tragedii smoleńskiej, oddających im po prostu hołd. To polityczne wykorzystywanie policji jest coraz częstsze i coraz na większą skalę. Ale także mamy do czynienia z tym, o czym mówił pan przewodniczący Mariusz Błaszczak, a więc z coraz częstszym wykorzystywaniem policjantów do prowokacji. To miało miejsce choćby w sobotę w Zgorzelcu. Zarówno braki kadrowe w policji, jak i wzrastająca liczba migrantów, cudzoziemców, którzy popełniają coraz więcej przestępstw w Warszawie, jest mieszanką wybuchową. Mieszanką wybuchową Rafała Trzaskowskiego. I to ona w sposób negatywny wpływa dzisiaj na bezpieczeństwo mieszkańców Warszawy, w tym sposób szczególny kobiet. Proszę, nie traktujcie mojej wypowiedzi jako politycznej, bo to jest przede wszystkim wielki, gigantyczny, ogromny problem społeczny. Problem, który dotyka każdego z nas, bo my musimy mierzyć się ze strachem, aby wyjść na ulicę Warszawy e, i boimy się, kogo tam spotkamy. Czy nie spotkamy tam agresywnego migranta z maczetą? Czy policja dojedzie na nasze wezwanie? Kiedy policja dojedzie? Czy spotkamy w ogóle jakiś patrol na ulicy? I wreszcie, czy policja w tym czasie nie będzie miała zlecenia politycznego z góry od Donalda Tuska i jego kamaryli? To są problemy, z którymi stykają się Polacy, z którymi borykają się w sposób szczególny kobiety. Dzisiaj kobiety w Warszawie zostawione są tak naprawdę same sobie.
Rafał Trzaskowski nie zapewnia im jako prezydent Warszawy, jako samorząd bezpieczeństwa. Muszą liczyć tylko na siebie albo na pojemniki z gazem pieprzowym czy paralizatory, które coraz częściej noszą w swoich torebkach. To ogromny problem, przed którym stoją przede wszystkim mieszkanki Warszawy. I dzisiaj warto zadać pytanie, co robi samorząd miasta stołecznego Warszawy. Rafał Trzaskowski w ciągu sześciu lat swoich rządów przeznaczył na wsparcie dla Komendy Stołecznej Policji jedynie czterdzieści milionów złotych. To dwukrotnie mniej niż kwota, którą przeznaczył na wsparcie dla organizacji promujących L G B T. A więc, jak widać, bezpieczeństwo nie jest dla niego priorytetem, pomimo że y, mamy tak gigantyczny, ogromny problem społeczny. Jeszcze raz podkreślam, bezpieczeństwo to jest problem nas wszystkich. To problem społeczny. Bezpieczeństwo to fundamentalna potrzeba człowieka. Potrzeba, bez której człowiek nie może realizować swoich marzeń, swoich planów i swoich innych potrzeb. Dlatego pragnę zapytać Rafała Trzaskowskiego, jak wyobraża sobie zatroszczenie się o bezpieczeństwo całego państwa, skoro nie potrafi zapewnić go tutaj w Warszawie. Rafał Trzaskowski kilka tygodni temu w Zielonej Górze, sześćdziesiąt kilometrów od granicy polsko-niemieckiej, wzywał kobiety do tego, aby walczyły o swoje prawa, aby głosowały zgodnie z tym, aby zapewnić sobie prawa. Najważniejszym prawem człowieka jest prawo do życia, do zdrowia i do bezpieczeństwa. Dlatego ja wzywam dzisiaj tutaj, jako kobieta, która mieszka, która przebywa w Warszawie, Rafała Trzaskowskiego o to, aby wziął się do pracy i o to, aby wreszcie zaczął rozwiązywać problemy kobiet, mieszkanek Warszawy. A dzisiaj ogromnym problemem kobiet jest właśnie kwestia bezpieczeństwa. Dziękuję.
Pytania Państwo mają do nas?
Tak, ja chciałabym zapytać o, o pierwsze te wydarzenia.
Proszę.
Ze Zgorzelca. Czy państwo będziecie, nie wiem, prosili policję o wyjaśnienia, czy będzie jakakolwiek prośba o interpelację, interwencję? I drugie pytanie, Tageszeitung, to też bardziej do pana, panie premierze, pisze o tym, że będziemy chcieli robić zakupy już nie w Europie, a nie w Stanach Zjednoczonych, a w Europie. Mówię o kontraktach zbrojeniowych.
Tak, będziemy pytać ministra spraw wewnętrznych i administracji o zachowanie policji w sobotę podczas manifestacji w Zgorzelcu. Manifestacja została zorganizowana zgodnie z prawem. Nie było policji, która co do standardu zabezpiecza takie manifestacje. Było to zachowanie dziwne. Kiedy zobaczymy jeszcze zdjęcia i usłyszymy relacje manifestujących na temat grupy ludzi, dziwnych ludzi, którzy się pojawili, których obecność została wykorzystana przez media niemieckie jako formę uderzenia w Polskę, no to mamy do czynienia z sytuacją kuriozalną. Wygląda na to, że wracają praktyki z czasów pierwszych rządów Donalda Tuska, z praktyki podobne do tych, jakie miały miejsce na marszach niepodległości. Symbolem tych praktyk była spalona budka przy ruskiej ambasadzie, więc będziemy zwracać się do ministra spraw wewnętrznych z żądaniem wyjaśnień w tej sprawie. A jeśli chodzi o drugą sprawę, to jest to bardzo niebezpieczne, to co zostało przyjęte przez Parlament Europejski w formie rezolucji i to, że polski Sejm poparł rezolucję, Koalicja trzynastego grudnia to zrobiła. Jest to niebezpieczne z kilku powodów. Po pierwsze dlatego, że ta rezolucja ma wyraźnie charakter antyamerykański, a więc wypchnięcie Stanów Zjednoczonych z Europy jest śmiertelnie groźne dla Polski. Tworzenie NATO bis bez Stanów Zjednoczonych jest czymś zupełnie kuriozalnym. Jest tym, czego sobie Putin życzy. W Moskwie Putin jest niezwykle zadowolony z tego, że Unia Europejska takie tendencje przeciw, przedstawia. Jeżeli chodzi o polski przemysł zbrojeniowy, jest to też niezwykle groźne, bo preferuje ta rezolucja i uchwała Sejmu przyjęta przez koalicję trzynastego grudnia niemiecki przemysł zbrojeniowy i francuski przemysł zbrojeniowy. Jest to też groźne dla bezpieczeństwa naszego kraju, dlatego że za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości przede wszystkim nawiązaliśmy relacje zbrojeniowe ze Stanami Zjednoczonymi, z Koreą Południową. A więc jeżeli wejdzie w życie to, co jest przewidziane w rezolucji, to oznacza, że możemy zapomnieć o kontrakcie na pięćset wyrzutni HIMARS, że możemy zapomnieć o kontrakcie na produkcję czołgów, koreańskich czołgów K dwa w Polsce. A więc jest to niezwykle groźne dla bezpieczeństwa naszego kraju. A jeżeli chodzi o tarczę Wschód, no to realna tarcza Wschód i nie powstaje, bo, bo to są tylko opowieści, to, to są prezentacje w PowerPoincie. No i twierdzenie, że Tarcza Wschód jest jakimś programem priorytetowym, jest nieprawdą. Tarcza Wschód i sprawa polska została wymieniona w jednym zdaniu, a na przykład o Cyprze są dwie informacje w tej rezolucji, więc mamy do czynienia z próbą osłabienia zdolności obronnych Rzeczypospolitej Polskiej przez takie działania.
Panie Przewodniczący, czy Prawo i Sprawiedliwość będzie głosować za obniżeniem składki zdrowotnej dla przedsiębiorców? Wiemy, że na ten projekt nie zgadza się Lewica i tutaj głos PiSu miałby być głosem decydującym. Oraz czy Pana zdaniem Karol Nawrocki został należycie sprawdzony na tym etapie preselekcji kandydatów Prawa i Sprawiedliwości, ale na, na prezydenta? Chodzi między innymi o dzisiejsze ustalenia Onetu dotyczące powiązań pana Karola Nawrockiego ze środowiskiem neonazistów.
Projekt, który został zgłoszony przez rząd Donalda Tuska, bo przypomnę, że to projekt rządowy, a nie parlamentarny, więc chociaż w parlamencie koalicja, jak widać, nie ma większości w tej sprawie, to projekt jest rządowy. W naszym przekonaniu nie rozwiązuje sprawy, nie rozwiązuje problemu. Ten projekt, który został zło- złożony do Sejmu. Decyzję podejmiemy na sali sejmowej. Uważamy, że sprawa nie rozstrzyga problemu, jaki rzeczywiście jest. Chodzi o wsparcie dla małych przedsiębiorstw. To nie jest projekt, który takie wsparcie zagwarantuje. A jeśli chodzi o drugą sprawę, o którą pan pyta, no to z tych informacji medialnych, które do nas docierają, wynika, że, że ten pan grał w piłkę z Donaldem Tuskiem, a przypomnę, że Donald Tusk jest urzędującym premierem. Jeżeli grał w piłkę z kimś takim, no to trzeba zadać sobie pytanie, czy Polska jest bezpieczna, jaki wpływ mają znajomości Donalda Tuska na bezpieczeństwo naszego kraju. Więcej pytań nie ma, tak? To bardzo dziękuję. Dziękuję.
Dziękujemy.
Aniu.